A ty? Kim jesteś?
Ciężki był. Doprowadziłem cię do niego. Wszyscy inni też nie żyją.
Hmm.
荒坂様、お父様の殺害犯を見つけました。この男で間違いありません。はい。いちじかんごには着くかと。
Kurwa, milcz.
くそ、ひどい匂いだ。
Słyszysz mnie? Potrzebuję pomocy. Trzymaj się. Dopalacz niedługo przestanie działać. Zabij go. Trzymaj się.
いい加減死ね。どっか起きろ。
Nie waż się znowu zemdleć. Nie zamykaj oczu.
Kurwa.
Obaj potrzebujemy pomocy lekarza. Znasz jakiegoś zaufanego ripperdoka?
Pamiętam cię z Konpeki Plaza.
Musimy znaleźć się u Reapera. I to szybko.
Wiktor poskłada nas.
Ktoś musi nas do niego zawieźć. Dzwoń.
Dobrze.
Dzień dobry. Widzę, że znajduje się pan poza strefą.
Przyjedź po mnie. Zabierz mnie do Wiktora. Misty z Esoterika.
Samochód jest już w drodze. Do zobaczenia za kilkanaście minut.
Co ty wyprawiasz? Łącze osobiste jest uszkodzone.
Proszę wbić się poniżej ucha. Niezbyt głęboko. Między węzłami chłonnymi pod mięśniem mostkowym powinny być styki neurozłącza.
Jeśli niechcący rozerwę żyłę, umrze.
Umrze, jeśli pan mu nie pomoże.
Chyba mam styki.
Proszę go podpiąć.
Wyślizguje mi się. Muszę odpocząć.
To twoja krew? Misty!
Ciśnienie spada.
To wstrząs neurogenny. On umiera.
Trudno. Muszę wejść przez kość potyliczną. Nie ma innego wyjścia.
Istnieje ryzyko.
Wiem, co robię.
Co z nim?
Goi się wolniej niż ty, ale z każdym dniem jest lepiej. Wi, słyszysz mnie?
Ach, moja głowa.
Jak się czujesz?
Kurwa. Dzwoni mi w uszach i miałem halucynacje.
Halucynacje? Opisz je.
Oślepiały mnie światła. Było głośno, stałem na scenie i dusiła mnie złość.
Wywrzeszczałem ją. Wywrzeszczałem ją do ludzi. Ale wcale nie poczułem się lepiej.
Potem, nie śmiej się, podkładałem bombę pod Arasaka Tower.
Wcale się nie śmieję.
Night City wyglądało inaczej. Obco. Nienawidziłem tego miasta. Jak na sny, to, to było zbyt realne.
To nie były sny, tylko wspomnienia. Masz w głowie konstrukt osobowości, psychikę pewnej osoby, innej. Śniłeś jej przeszłość.
Widzę wspomnienia konstruktu? Jak to możliwe?
Obaj jesteście połączeni w sposób, którego nie rozumiem.
Obaj. Kim jest ten drugi?
Johnny Silverhand, terrorysta. Za moich młodych lat było o nim głośno. Ale to w zasadzie nie jest ważne.
Pierwszy raz widzę cię zakłopotanego. Zaczynam się bać.
No, nie zostało ci wiele czasu, V.
Co?
Biochip to bomba z opóźnionym zapłonem. Masz naprawdę mało czasu. Zostało ci góra kilka tygodni. Konstrukt Silverhanda jest kopiowany do twojego mózgu i w końcu przejmie ciało. A ty zostaniesz wymazany. Słuchasz mnie? To bardzo ważne.
Napraw mnie, Wiktor.
Bardzo bym chciał, uwierz mi, ale to jest poza moim zasięgiem. Wybacz.
Dlaczego nie możesz mi pomóc? Jesteś najlepszy.
Chcesz dłuższą wersję czy krótszą?
Mów po kolei. Chcę znać każdy detal.
No dobrze, to od początku. Na biochipie był zapisany konstrukt. Johnny Silverhand. Wpiąłeś go sobie w gniazdo skroniowe i nie działo się nic niezwykłego. Do czasu, aż umarłeś.
Dex strzelił mi w głowę. Dalej nie rozumiem, jak można pozbierać się po czymś takim.
Miałeś kupę szczęścia. Mały kaliber. Jeden z wielu złych wyborów Deshauna. Nanoboty odbudowały ubytki. Ale potem biochip wykopał cię z drogi ku światłu.
Martwi nie wstają z grobów. Obaj dobrze o tym wiemy.
Hmm, chyba że mają w głowie korporacyjną technologię, która reanimuje ich za wszelką cenę.
A świadomość, pamięć, moja dusza wróciła z zaświatów, jest po staremu?
Pytaj inżynierów Arasaki, oni to skonstruowali. Wiem tylko jedno. Z twoją psychiką będzie źle.
Biochip traktuje stare komórki nerwowe jak nowotwór, a ciało jak skorupę, którą trzeba opróżnić, żeby mogła przyjąć konstrukt.
Ten jebany terrorysta chce mnie wymazać i zastąpić we własnym ciele?
W tej kwestii od niego nic nie zależy. To nieodwracalny proces, którego żaden z was nie może zatrzymać.
Wiktor, jesteś moim przyjacielem. Jeśli nie możesz mnie uratować, doradź mi, co mam zrobić. Proszę. Wiktor.
Nie wiem. Misty!
Za dużo wymagasz od tego starego drania. Chodź, zabiorę cię do domu.
Nie mam pojęcia, co się ze mną działo. Potem śniłem, że umieram. I umarłem naprawdę.
Sen jest małym misterium śmierci, namiastką tego, co nieuniknione.
Nawet nie wiem, czy już się obudziłem. A może ja faktycznie nie żyję.
Nie zadręczaj się tym. Zobacz, mam dla ciebie lekarstwa. Omega blokery. Jeśli będziesz je zażywał regularnie, spowolnią działanie relika. A poza tym wytłumią też obecność gościa w twojej głowie. Pseudoendotryzyna jest ode mnie. Powoduje odwrotny efekt. Przyspiesza działanie biochipu i uwalnia demona.
Muszę się położyć.
Mam dla ciebie coś jeszcze. Zobacz. Wik wyjął to z twojej czaszki. Może kiedyś ta kula przyniesie ci szczęście? Obiecaj, że spróbujesz się wyspać.
Jesteś kochana. Dzięki.
Dobranoc, Vi. Odpocznij i śpij spokojnie.
Stać, rozumiesz? Jeśli przy okazji będę musiał zabić również ciebie, zrobię to. Może zapalić. Masz fajki?
Skąd się wziąłeś? Jak to możliwe, że cię widzę?
Skąd mam kurwa wiedzieć? Kim jesteś?
Odwal się!
Dla kogo pracujesz? Siedź na dupie i tłumacz się.
Kurwa.
Kurwa. Pierdolony chip. Trzeba to skończyć.
Nie!
Oddaj mi kontrolę nad ciałem! Słyszysz?
Wypierdalaj z mojej głowy.
Nie tak! Wsadź sobie lufę pistoletu w usta i pociągnij za spust. To jest prawie jak dotyk. Wchodzę w ciebie jak w gnijące mięso i nie mogę nic z tym zrobić. Słyszysz? Zżygałbym się, ale nie mogę. To tylko kopia engramu. Są też inne.
Zabiję cię.
Tak, zrób to.
Kurwa.